Każdy uczestnik warsztatu był bardzo zaangażowany, zastanawiał się, myślał. Nawet jak były chwile ciszy, to to były chwile refleksji, zastanawiania się, co możemy razem zrobić. E, więc, więc tutaj zdecydowanie i dobra zabawa, bo widzę, że świetnie się ze sobą czują, dogadują, mają radość z bycia ze sobą, ale też chcieli podjąć ważne tematy, które tutaj się pojawiły i je rozwiązać.
Myślę, że nauczyliśmy się wspólnie od siebie wiele. Ja nauczyłam się takiej współpracy z takim bardzo otwartym zespołem charakterów, osobowości, które przyszły faktycznie, żeby czegoś się nauczyć. Że bardzo mnie to cieszy, że udało się osiągnąć zamierzony efekt. Miałam takie samozadowolenie, że te moje wskazówki, uwagi są odbierane bardzo pozytywnie i bardzo chętnie i realizowane na bieżąco, co poskutkowało wspaniałą barwą, którą chcieliśmy uzyskać.